Zapraszam do wysłuchania medytacji uzdrawiającej. Poczuj swoje ciało. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Poczuj, jak powietrze wypełnia Twoje płuca, a następnie wypuszczasz je z powrotem. Skieruj uwagę na swoje ciało, jego wagę, obecność przestrzeni, ciepło. Poczuj, jak każdy wydech przynosi spokój, a z każdym oddechem ciało staje się bardziej rozluźnione. Wyobraź sobie, że wokół ciebie pojawia się miękkie, ciepłe światło. To światło ma kolor, który najbardziej kojarzy ci się z uzdrowieniem. Może być białe, złote lub w innym odcieniu, który przynosi ci spokój. Poczuj, jak to światło zaczyna przenikać twoje ciało od czubka głowy aż po palce stóp. Skup się teraz na różnych częściach ciała. Zacznij od głowy, potem szyi, ramion, dłoni, klatki piersiowej, brzucha, bioder, nóg i stóp. Z każdym wydechem wyobraź sobie, że napięcie i wszelkie blokady opuszczają te obszary, a pozostaje w nich jedynie ciepło i lekkość. Poczuj, jak światło zaczyna koncentrować się tam, gdzie najbardziej tego potrzebujesz, w miejscu, które odczuwa ból, napięcie lub chorobę. Wyobraź sobie, że światło regeneruje i odnawia tę część Twojego ciała, przynosząc jej uzdrowienie, energię i harmonię.
Zakończ medytację, dziękując swojemu ciału za to, że wspiera Cię każdego dnia. Poczuj wdzięczność za wszystkie jego funkcje i za zdolność do regeneracji. Skieruj swoje myśli na uczucie miłości i akceptacji dla siebie. Weź kilka głębokich oddechów i poczuj, jak wracasz do teraźniejszości. Możesz poruszyć palcami, rękami, nogami, aby stopniowo powrócić do pełnej świadomości. Kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy i wróć do codziennych zajęć z poczuciem spokoju i równowagi. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tej medytacji uzdrawiającej. Mam nadzieję, że pomoże Wam w wielu różnych schorzeniach, problemach, a może bólach. I zapraszam na kolejne wysłuchanie medytacji na godzinę dwudziestą kolejnego dnia. Jeśli spodobała Wam się ta medytacja, bardzo proszę o polubienie i zasubskrybowanie naszej wyjątkowej telewizji Iskra Życia T V. Autor Ewelina Ebenberger. Dziękuję za wysłuchanie i życzę miłego, udanego wieczoru i spokoju. Dobranoc.